Czołem widzowie, witam w niedzielę. Życzę wam dobrego obiadku, tak jak i u mnie, bo dziś elegancki schabowy z baru mlecznego Kociewiak w Tczewie. Jak prosiłem o polecenia schabowego właśnie, to miejsce pojawiało się mega często, pisaliście, że mega kolejki i ja tego też doświadczyłem. Miła odskocznia od pustek w lokalu, jak chodzę waszym śladem, bo w Kociewiaku ciężko było znaleźć wolny stolik, ale udało się, więc będzie recenzja. Zachodzę na miejsce, ludzi full, podchodzę do lady, jedzenie stoi na widoku, no i obsługujące panie pytają po kolei, co nałożyć, a na końcu się płaci. Ja miałem chęć na schabowego i takowego wziąłem, chociaż to nazywa się jakoś schab po ich niemu. Niestety nie pamiętam teraz. Wziąłem z ziemniakami, z sosem i buraczkami. Cena to 28 zł, zatem jak na bar mleczny to trochę drożej, ale jest jakość i warto wydać te pieniądze, bo nie jeden lokal stricte z domowym jedzeniem by się tego nie powstydził. Schabowy nieduży, ale podany z serem, który wprowadzał nutkę świeżości do tego dania. Kotlet soczysty i smaczny, tam pod serem nawet warzywa się znalazły i co można powiedzieć, jest bardzo dobry. Po prostu. Ziemniaki cieplutkie i mięciutkie, sos pieczeniowy lekko słony, a na przełamanie smaku moje ulubione buraczki, które nadawały słodyczy. Nie będę tu się dużo rozgadywał, bo to nie o to chodzi, moje recenzje są krótkie i jeśli miałbym to porównać do barów mlecznych, które odwiedziłem, ten schab był po prostu jednym z lepszych. Bez podziału na kategorie również umiejscowiłbym to wysoko, bo nie jeden lokal by się po prostu powstydził tego dania. Tutaj wyszło to naprawdę bardzo dobrze. Jeden z najbardziej soczystych kotletów w mojej historii. Chociaż całość nie jest jakoś duża, to smak wynagradza. No i ja dziś zostawiam mocne 9 na 10. Kto tam jadł, jak wrażenia, dajcie znać w komentarzu. Pozdro!